To prawda.
Ludzie i bogowie zamarli!
Zgadzasz się z kapłanami w tej kwestii?
To jest galopująca poezja!
Czy moglibyście powtórzyć?
Tak, ale czy na pewno wyjdziemy na tym z zyskiem?
Witam.
Witaj. Odwiedzasz gonitwę jako widz czy jako zawodnik?
Jeszcze się nie zdecydowałem.
Porozmawiaj z mistrzem wyścigu, jeśli podejmiesz decyzję. Stoi tam, na podwyższeniu. Mam wrażenie, że jesteś niezłym jeźdźcem, choć nie tak dobrym jak Luka. Chciałabym, żeby ktoś kiedyś utarł nosa temu zarozumialcowi.
Zgadzasz się z kapłanami?
Witam.
Witaj. Od... Mam wrażenie...
Ja nie dopuściłbym się do
Zastanawiam się, czy mógłbym wziąć udział w gonitwie.
Jeśli stać cię na wpisowe i masz własnego wierzchowca, to czemu nie? Tylko decyduj się szybko. Bieg zaraz się zacznie.
Chcę się ścigać.
Paradnie.
Geralt z Rivii, na płotce.
Znakomicie. Twoim przeciwnikiem będzie, niech spojrzę, Seamus Holt dosiadający Atosa.
Zwolnij, płotka.
Zawodnicy w siodłach! Odliczam do trzech! Jeden, dwa, trzy, start!
Mojej znajomej
Widać, żeś człowiek bywały, więc się... Zawodnik czeski kręć. Uwaga, uwaga! Ostatnią gonitwę w wyścigu pamięci Erazma Wegelbuda wygrał... Nieźle. Jednakowoż nie oszukujmy się, wyzwanie nie było duże. Mam cię zapisać na następny wyścig?
Chciałbym ścigać się jeszcze raz.
Świetnie, wyścig niebawem się zacznie. Twoim przeciwnikiem będzie wicehrabia Romer dosiadający kanikuły. Wicehrabia ściga się incognito, więc proszę o dyskrecję.
Zawodnicy w siodłach! Odliczam do trzech! Jeden, dwa, trzy, start!
Wysoko urodzonego strasznie.
Słyszeliście wy, jakie to wszeteczność?
Ciocia mówi, że za dużo gadam.
Uwaga, uwaga! Ostatnią gonitwę w wyścigu pamięci Erazma Wegelbuda wygrał Geralt. Brawo! Gratuluję wygranej w pięknym stylu. Mam cię zapisać na następny wyścig?
Chcę spróbować jeszcze raz.
Cudownie. Niech będzie. Tym razem twoim przeciwnikiem będzie Luka Wegelbud, kuzyn panicza Alberta, na Sukubie. Jest czarną owcą rodziny, ale jeszcze nigdy nie przegrał gonitwy, więc stał się kimś w rodzaju tutejszego czempiona. Zawodnicy w siodłach!
Dalej.
Odliczam do trzech! Jeden, dwa, trzy, start!
Lumpen proletariusz.
Uwaga, uwaga! Ostatnią gonitwę w wyścigu pamięci Erazma Wegelbuda wygrał Geralt! Wspaniały wyścig! Gratuluję wygranej! No co za zwycięstwo! Jakby do cyrku złapać ludziom pokazywać, kapitał można zbić. Jest gdzieś kraina, gdzie żyje więcej takich jak ty?
Geralt z Rivii, jak mniemam.
O co chodzi?
Prócz wyrazów uznania z powodu zwycięstwa, proszę przyjąć zaproszenie od szefa. Chciałby pogratulować osobiście. Żegnam.
Ach, ciężkie czasy.
To na pewno nie jest prawdziwy ogień.
Hierarchii.
Gdyby nie piraci, dawno płynęłabym z powrotem.
Śpiewa. Na jednym stosie
Tańce przy szubienicy to jednak przesada.
Nie.
Pokaż mi swo... Bywaj.
Ostatni raz wzywam do wydania ksiąg nieprawomyślnych, a zwłaszcza grymuarów i pism Święty Ogień Plugawiących.
Od teraz każdy twój ruch jest obserwowany. E?
Zachowuj się, przybłędo.
Dzięki za zaproszenie.
Gratuluję wygranej u Wegelbudów. Luka to chuj jakich mało, ale i nie pamiętam, żeby wcześniej przegrał. A skoro wygrałeś z nim, możesz wygrać również w Palio i zarobić prawdziwe pieniądze.
Palio? Pierwszy słyszę.
Kurwa, co za wieśniak. Palio to nocny wyścig ulicami miasta. Kiedyś każda dzielnica wystawiała zawodników. Teraz jest trochę inaczej. Będziesz ścigał się z dżokejami od Bedlama i Rojwena, ale wierzę, że jesteś lepszy od nich.
Zgoda, będę się ścigał.
Pięknie, bardzo się cieszę. Tylko mnie kurwa nie zawiedź, bo mam zamiar postawić na ciebie małą fortunę. Idź się przygotuj. Wypij napar z rumianku, czy co tam się robi.
Palio! To przede wszystkim gonitwa o honor! Ktokolwiek wygra, prócz nagrody zdobędzie szacunek!
Jest łotka.
Przygotujcie się! Start! Jedziemy!
Tasak miał nosa, gdy cię werbował. Gratulacje!
Daj dzioba, Geralt! Nie, no to nie! Cmoknę sobie płotkę! To było piękne!
Co z moją zapłatą?
Bierz, kurwa! Nikt w życiu nie zasłużył na pieniądze bardziej niż ty dzisiaj.
Straż świątynna! Chodu!
Trzeba stąd wypierdalać. Dzięki, Geralt.
Ludzie, ludzie!
Ludzie!